Szanowni Państwo, Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej powołał na stanowisko prezesa Naczelnego Sądu Administracyjnego pana Marka Zirka-Sadowskiego.
Wszyscy dostojni zgromadzeni goście, ale przede wszystkim jeszcze raz, panie prezesie, cieszę się z tej nominacji. Dziękuję za tą możliwość dokonania wyboru spośród dwóch kandydatów. Osoby, która przez najbliższe sześć lat będzie kierowała jednym z najważniejszych elementów wymiaru sprawiedliwości w Polsce, Naczelnym Sądem Administracyjnym. Sądem, który w naszym kraju na przestrzeni lat swojego istnienia odgrywa coraz większą rolę, jako że też w gruncie rzeczy państwo coraz bardziej się rozwija i tych spraw administracyjnych, które trafiają do najpierw wojewódzkich sądów administracyjnych, potem do Naczelnego Sądu Administracyjnego, odkąd sądownictwo administracyjne jest dwuinstancyjne, jest rzeczywiście coraz więcej. Cieszę się z tej nominacji, dlatego że nominuję profesora, prawnika, ale przede wszystkim człowieka niezwykle doświadczonego. Pan prezes jest sędzią Naczelnego Sądu Administracyjnego od dwudziestu dwóch lat, od jedenastu lat wiceprezesem Naczelnego Sądu Administracyjnego, ale w tym ostatnim okresie przecież sprawował pan de facto kierownictwo nad całym sądem jako pełniący obowiązki prezesa Naczelnego Sądu Administracyjnego. W związku z czym nie mam żadnych wątpliwości, że znajomość materii, którą przyjdzie się panu teraz zajmować już z pełnym tytułem, jest u pana absolutna, że tak powiem. To znaczy po tylu latach doświadczeń wszystkie te sfery działalności sądowej, zarówno to orzecznicze, jak i administracyjne, są panu doskonale znane. Nie wspomnę już o tym backgroundzie akademickim wieloletnim, bo przecież tytuł profesora posiada pan od bardzo dawna. I działalność akademicką prowadził pan przez wiele, wiele lat, właśnie jako prawnik zajmujący się teorią prawa, ale także prawem administracyjnym. Jeżeli mogę zwrócić się z prośbą, to biorąc pod uwagę ten niezwykle istotny element, o którym już powiedziałem, a mianowicie, że sądownictwo administracyjne stanowi ważny, jeden z najważniejszych absolutnie filarów wymiaru sprawiedliwości w Polsce.
Sądy administracyjne sprawują wymiar sprawiedliwości poprzez sądową kontrolę nad działalnością organów administracji publicznej, a także poprzez rozstrzyganie sporów kompetencyjnych pomiędzy tymi organami. Ale najczęściej są to ludzkie sprawy. Zwykłe ludzkie sprawy, bo przecież najwięcej spraw, które do państwa trafiają, to sprawy indywidualne, to kwestie decyzji administracyjnych i środków prawnych, które są podejmowane w stosunku do tych decyzji po to, aby dokonać ich weryfikacji. Właśnie poprzez przed sądami administracyjnymi stwierdzenie ich zgodności z prawem. I jeżeli mówimy o wymiarze sprawiedliwości w ogóle, to dla tego poczucia sprawiedliwości, oprócz oczywiście kwestii czysto merytorycznej, dobrego rozstrzygania, do czego tutaj nie nawiązuję, jest jeszcze kwestia poczucia sprawiedliwości poprzez czas. On jest niezwykle istotny. W czym rzecz? Otóż chciałbym prosić o podjęcie starań, aby udało się skrócić czas rozstrzygania spraw przed Naczelnym Sądem Administracyjnym. On wynosi w tej chwili nawet około dwóch lat. To długo. Udało się ten czas istotnie na przestrzeni ostatnich lat skrócić przed wojewódzkimi sądami administracyjnymi. Tam rzeczywiście można powiedzieć, że sytuacja wygląda już dobrze, no ale N S A jest jeden na cały kraj i w związku z tym w sposób oczywisty ma tych spraw więcej. Chciałbym, żeby pan prezes o metodach doprowadzenia do tego, aby sprawy rozstrzygane były szybciej, myślał bardzo wnikliwie. Jestem w tym zakresie oczywiście otwarty na współpracę z panem prezesem, na wszelkie inicjatywy, tak jak i chcę mocno podkreślić tutaj, kończąc już, że chciałbym, żeby pan prezes, jako ten, którego nominowałem, miał zawsze to poczucie, że Pałac Prezydencki jest takim miejscem, które jest otwarte dla pana prezesa we wszystkich sprawach związanych z działalnością sądu, we wszystkich inicjatywach, które pan prezes uzna, że mogą być za moim pośrednictwem czy z moją pomocą zrealizowane. Proszę, żeby pan prezes się nie wahał. Jestem absolutnie otwarty tutaj na współpracę. Jeszcze raz bardzo serdecznie panu gratuluję i życzę na tej nowej funkcji, na tym nowym urzędzie wszelkiego powodzenia. Dziękuję.